Grono marszałkowskie, drodzy zebrani, mam brązowe włosy, jestem ubrany w ciemnogranatowy garnitur i bordowy krawat. Żeby osiągnąć efekt włączającej polityki społecznej, rozwijać nasz potencjał społeczny, powinien napisanym uchwałom towarzyszyć pewien dobry duch. Czym on jest? Po pierwsze, tym, co profesjonalnie nazywamy person first language. Najpierw dostrzegamy osobę, potem dopiero jakąś z jej cech. Bo tak właśnie mierzy się skuteczność polityki społecznej. Tym, czy udało się przełamać depersonalizującą stygmatyzację, która sprawia, że niepełnosprawność staje się niestety podstawową cechą tożsamości osoby. Trzeba to przezwyciężyć. Druga ważna rzecz. Edukacja. To przestrzeń rozwoju osoby, ale często też ogromnego wykluczenia. Jako dojrzałe społeczeństwo musimy zapewnić możliwość zdobywania wykształcenia zgodnie z zainteresowaniami, bez względu na sprawność. Dostęp do psychologa w każdej szkole. Likwidować bariery sensoryczne, logistyczne, organizacyjne. Zadbać o pokoje wyciszeń, dostępność środków transportu na wycieczce szkolnej, dostosowanie korytarzy, ułożenie planu, redukcję hałasu, kształcenie nauczycieli, uczestniczenie w W F-ie, rozwinąć ideę asystenta uczniowskiego czy przeprowadzać lekcje różnorodności, bo różnorodność to trzecia część dobrego ducha. Niedawno poddano wnikliwej analizie podręczniki szkolne od klas jeden trzy po te licealne. W siedemdziesięciu dwóch podręcznikach na ponad piętnastu tysiącach stron znalazły się tylko sześćdziesiąt cztery jakiekolwiek wzmianki o osobach z niepełnosprawnościami. I czego dotyczyły? Głównie rozwiązań prawnych, no i religijnych aspektów miłosierdzia. Czwarta, bardzo ważna rzecz, wizerunek. Osoby z niepełnosprawnościami to medialnie, wizerunkowo, zwykle albo nieprzydatne ofiary, albo superbohaterowie. To nas w dyskursie publicznym dziś interesuje. Ludzie pełni cierpienia, biedy, apeli i zbiórek publicznych, co wzbudza litość, oburzenie i współczucie, albo ludzie, którzy niejako przeczą własnym ograniczeniom, osiągając sukces, co jak mówiła Stella Young, staje się inspiracyjnym porno, motywacją głoszącą, że mi w życiu mogło być gorzej. Powinniśmy dostosować ducha do pomysłów na zmiany, idei inkluzywności. Stosunek do osób z niepełnosprawnościami to świadectwo naszej dojrzałości jako wspólnoty. Uwrażliwiajmy i rozmawiajmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.